Kiedyś gry zdawały się być przedłużeniem filmów, ich rozszerzeniem. Dzisiaj sytuacja zaczyna się powoli odwracać i to gry wideo coraz silniej wpływają na to, jak współczesne produkcje filmowe zaczynają wyglądać, jakich zmian dokonują i w jakim kierunku coraz częściej spoglądają. Kamera nierzadko śledzi wydarzenia z perspektywy pierwszej osoby. Pojawiają się punkty kontrolne. Następujące po sobie rozdziały opowieści zaczynają przypominać budową coraz trudniejsze poziomy kończące się walką z bossem, gdzie na końcu, na ostatnim poziomie, czeka na nas ten potwór, final boss. Nierzadko wraz z rzuconymi mu do pomocy siłami, które na poziomach wcześniejszych uprzykrzały nam regularnie cyfrowe życie aż miło. Filmy też choreograficznie, scenograficznie, kostiumowo i pod względem doboru ujęć uśmiechają się do gier arkadowych. Historie, choć nie zawsze, opowiadane są szybciej, mocniej, intensywniej. Jesteśmy w nich rzuceni w wir wydarzeń, cały czas coś się dzieje. Odbieramy to silniej, bo zwiększony jest i nasz poziom imersji. Jesteśmy w, nie obok historii. Przyjrzyjmy się więc pokrótce, jak gry zmieniają sposób, w jaki opowiada kino. I odwrotnie. Hardcore Henry, koprodukcja rosyjsko-amerykańsko-chińska, fantastyczno-naukowy film akcji z dwa tysiące szesnastego roku. Zrealizowany jest w całości w F P P, czyli wydarzenia śledzimy tu od początku do końca z perspektywy pierwszej osoby. Produkcja stara się jak może symulować gameplay. To my, poprzez taki, a nie inny widok kamery, jesteśmy głównym bohaterem tej historii. Choć wcale przecież, w przeciwieństwie do gier, nie mamy możliwości sterowania tymże bohaterem, wyboru tego, jak się w danym momencie zachowa i co zrobi. W tysiąc dziewięćset siedemnaście Sama Mendesa kamera wręcz przyklejona jest do bohatera, nieustannie śledząc jego poczynania. Przy okazji mamy tu i otwarty świat, konstrukcję opowieści silnie opartą na mniej i bardziej dynamicznych misjach.
W cudzysłowie.
Nagłe, nieoczekiwane zdarzenia zintensyfikowane są jeszcze bardziej przez zaplanowane w kluczowych momentach dynamiczne ruchy kamery i wynikające z tego wszystkiego poczucie bycia w tej rzeczywistości i dokładnie w tym momencie. Przestajemy rzeczywistość tę tylko śledzić, a zaczynamy w niej funkcjonować, choć za poczuciem funkcjonowania w innym świecie wcale nie muszą podążać większe emocje. Wręcz przeciwnie, tak jak w przypadku produkcji Mendesa, film taki może cierpieć na ich znaczący niedobór. Tak jak w grze, Złe wyważenie poszczególnych technik prowadzi do tego, że obraz filmowy może, potocznie mówiąc, wyglądać. Może sprawić, że na kilka godzin zapomnimy o sobie, a staniemy się kimś zupełnie innym. Ale może też sprawić, że w ogólnym rozrachunku nie będzie nam aż tak zależeć, co się z nami i naszymi pobratymcami stanie. A rozplanowana przez twórców historia wyleci z naszej głowy ledwo co po tym, jak z takiego filmu wyjdziemy.
No! No, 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 no!
Wiele współczesnych filmów, przede wszystkim akcji, zawiera istotne struktury narracji wirtualnej, od wspomnianych punktów kontrolnych przez jasno określony cel i pojawiające się na drodze do niego cele poboczne. Po respawn, czyli odradzanie się bohatera, respawning, wykorzystany został choćby w Na skraju jutra Douga Limana, późniejszego twórcy Roadhouse z Jake'em Gyllenhaalem, czyli luźnego remake'u klasyka akcji z końca lat osiemdziesiątych Wykidajło z Patrickiem Swayzem w roli głównej.
Morgan, you're out of here.
What the fuck you talking about?
Świadomie przerysowany, silnie popieprzony Roadhouse też zresztą, podobnie jak Na skraju jutra, czerpie z technik charakteryzujących dotychczas i stworzonych na potrzeby gier komputerowych. Choć tu, w przeciwieństwie do filmu z tkwiącym w pętli czasowej i odradzającym się po każdej kolejnej śmierci Tomem Cruise'em, obserwujemy raczej inspirację estetyką i tonem rodem z kryminalnych gier akcji z komediowymi zapędami. Trochę G T A, trochę uliczne bijatyki.
Round one, fight! Hadouken!
Jeśli chodzi o technikę, wpływ widoczny jest głównie w silnie przerysowanej i dynamicznej choreografii walk, ich szybkim tempie, efektownych uderzeniach, których efektowność podnosi odpowiedni kąt kamery, bycie przy postaciach, zbliżenia, ciasnota kadru. A co za tym idzie, płynność tychże sekwencji. Z kolei Snowpiercer Arka Przyszłości z dwa tysiące trzynastego roku to jeden z bardziej konkretnych filmowych przykładów przedzierania się bohatera przez kolejne różnorodne levele, tu w formie wagonów pociągowych. Nieuświadomiony, żyjący w niewiedzy, dlaczego przyszło mu żyć w takich, a nie innych warunkach bohater, wyrusza w podróż, która wymaga od niego stałego rozwoju. Każdy kolejny poziom jest trudniejszy, ale i nasz bohater dzięki tej podróży i poprzez zmierzenie się z następującymi po sobie wyzwaniami staje się bohaterem coraz silniejszym, sprawniejszym, lepiej wyposażonym i w sprzęt, i w wiedzę. Taka poziomowa budowa nadaje historii rytmu zbliżonego do gry wideo.
You have to
Ale jak wiemy, gry mające swe korzenie w sztuce filmowej zapożyczyły, przychodząc na ten świat, wiele z technik opowiadania historii charakterystycznych dla ruchomych obrazów, jak przerywniki filmowe oraz coraz bardziej dopracowane, niejednowymiarowe, a pogłębione nie tylko pod względem złożoności historii, ale i charakterystyki postaci, scenariusze. Bo jedne z najlepszych gier to właśnie wytwory kultury z wielką precyzją, ale i wyczuciem stawiające nacisk na filmową, a co za tym idzie też literacką historię. Red Dead Redemption, The Last of Us. Choć ten przypadek unaocznił, że niekoniecznie to, co w grze porywa i emocjonuje, w serialu odarte z gameplayowych rozpraszaczy staje się płaskie i jednowymiarowe. Ale jest to też kwestia nierównej i chętnie korzystającej z łatwej manipulacji produkcji serialowej. A także Disco Elysium, Alan Wake, szczególnie ta druga część. A ze starszych gier wybitnie przekładająca klimat filmów szpiegowskich i lat sześćdziesiątych do estetyki absurdu, a przy tym dająca ogromną satysfakcję pod względem rozgrywki No One Lives Forever, czy zabugowane, przygodowe Call of Cthulhu, czarujące atmosferą przegniłego, zawilgotniałego i zdeprawowanego miasteczka, adaptujące jedno z opowiadań Lovecrafta, Widmo nad Innsmouth. A nawet i te tytuły, w których sam gameplay, zróżnicowany gameplay, nie jest tak istotny, jak istotna jest sama stanowiąca rdzeń tychże wirtualnych opowieści historia. To the Moon, Gone Home.
There's this girl. Her name is Lonnie. She gave me this tape and said, "You have got to listen to this."
Czy w końcu w części interaktywne filmy, ale wciąż nadal gry. The Wolf Among Us, Tales from the Borderlands, Life is Strange, czy najnowsza propozycja od studia Dontnod, Lost Records, Bloom and Rage.
<sighs> Let's, uh, let's see how fast you can go. Ready? Countdown. Three, two, one.
A przecież już w latach dziewięćdziesiątych i na początku nowego stulecia premierę miały gry, które pod względem fabularnym podnosiły poprzeczkę bardzo wysoko. Od serii Monkey Island, zapoczątkowanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, stanowiącej humorystyczną opowieść o piratach, choć nie tylko, czy Grim Fandango z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, mieszające kino noir ze światem inspirowanym meksykańskim folklorem.
I don't want a new travel agent. I want to go home.
<laughs> You can't go home, Celso. You're dead.
But you're not alone. Everybody here is just as dead as you. That's why we call it the land of the dead. Are you ready for your big journey?
No.
Po przerażające I Have No Mouth and I Must Scream, z fabułą opierającą się na ikonicznym dla gatunku science fiction opowiadaniu Harlana Ellisona pod tym samym tytułem i całkiem już zapomniane przygodowe Atlantis, wyróżniające się artystycznym i kreatywnym projektem świata przedstawionego, hipnotyzującym klimatem oraz ambientową, subtelnie mistyczną muzyką, kinowym interfejsem i tą porywającą od początku do końca, wyjętą jakby wprost z przygodowej opowieści, tajemniczą historią. A także naszą rodzimą serię, z wyczuciem przekładającą postać z kreskówek do przestrzeni gier, czyli cyklu Reksiu. W szczególności Reksio i Czarodzieje, Reksio i Wehikuł Czasu oraz Reksio i Kapitan Nemo.
Jestem Herold Harold i od razu małe pytanko. Jeden z rycerzy nie dojechał na turniej. Akurat jego zamek jest oblegany przez Mongołów. Czy może któryś z panów nie zechciałby zająć jego miejsca w nadchodzących zawodach?
O matku, a, a co można wygrać?
Sławę, poważanie, szacunek i uznanie.
E, tam.
Mówiąc o filmach czerpiących z gier, nie sposób mi pominąć dzieła, które chyba w takim kontekście pojawia się najczęściej. Komiksowego, arkadowego Scott Pilgrim kontra Świat z dwa tysiące dziesiątego roku. Fabularnie naśladującego postęp dokonywany przez gracza w grach wideo. Główny bohater filmu musi pokonać siedmiu byłych chłopaków dziewczyny, która mu się podoba, co odzwierciedla walki z bossami, postacie bossów. Dodatkowo zdobywa punkty oraz dodatkowe życia pozwalające mu na wskrzeszenie i ponowną próbę. W dziele Edgara Wrighta pojawiają się też klasyczne elementy wizualne gier wideo. Statystyki postaci, wskaźnik zdrowia czy monety wyskakujące z pokonanych wrogów. Ale to tylko kilka przykładów z wielu. Sam Scott Pilgrim kontra Świat zaś traktowany jest dzisiaj jako filmowy list miłosny do gier wideo. Tych staroszkolnych i tych nowszych. Z kolei w Mandalorianie wykorzystano Unreal Engine, silnik stworzony przez Epic Games, stosowany do tworzenia gier wideo i aplikacji trzy D. W serialu z uniwersum Star Wars wykorzystano go do tworzenia cyfrowych teł i oświetlenia w czasie rzeczywistym. W miejscu tradycyjnego green screena twórcy zastosowali wielką, półkolistą ścianę L E D.
W taki oto sposób technologia gier wideo nie po raz pierwszy i nie po raz ostatni wniknęła do świata filmu.
Chyba zafunduję sobie kolejną rundkę.
Obecnie relacja kino-gry zaczyna coraz bardziej przypominać symbiozę. Tak, kino miało ogromny wpływ na wczesny design gier. Tak jak na kino ogromny wpływ miało wynalezienie fotografii oraz gotowe rozwiązania dramaturgiczne, różnorodność typów postaci czy inspirowanie filmowych technik narracyjnych. Od retrospekcji po narrację z offu, jakie gwarantowała literatura oraz choćby urządzenia iluzjonistyczne wykorzystujące niedoskonałości ludzkiego wzroku. Kinematografia więc wpłynęła na to, jaką perspektywę obrały kamery w świecie cyfrowym oraz jak opowiadano historię. Następnie, gdy świat gier wideo zaczął dojrzewać i coraz mniej chwiejnie spacerować na własnych nogach, zaczął modyfikować treści, z których czerpał. Wychodził z nich, następnie przekształcał, część zupełnie porzucał i wypluwał nowe rozwiązania, które często były nowymi, starymi rozwiązaniami, przywróconymi do życia w nieco innej formie, po które następnie coraz bardziej ochoczo sięgało współczesne kino. Powoli granica między jednym a drugim medium zaczyna się zacierać. Niemniej, podobnie jak kino nie pochłonęło fotografii, a jedynie zrzuciło ją na boczny tor, podobnie jak e-booki i audiobooki nie zamordowały fizycznej literatury, tak gry ani nie przyczynią się do śmierci kina, jakie znamy, ani nie sprawią, że tak jak próbowało interaktywne Bandersnatch z serii Black Mirror, obraz, w którym jako widzowie mieliśmy wpływ na to, co zrobi bohater i jak skończy się sama historia, kino stanie się wielkoekranowym przedłużeniem gier wideo. Nie stanie, bo potrzebujemy różnych treści, bo nie wszystko może być wszystkim, bo pewne rzeczy, choć są przekładalne, nie sprawdzają się w takim wydaniu, bo kino pozostanie kinem. Choć to raczej pewne, tym razem ono zostanie zepchnięte na tę boczną, możliwe, że mniej uczęszczaną ścieżkę. Już teraz zresztą, ustępując pod względem wielkości, opłacalności i masowego wpływu rynkowi gier wideo. Pytanie, co będzie następne? Jakie nowe medium wyrośnie z tego nie tylko rozrywkowego, ale skłaniającego się ku różnym niszom, nierzadko odchodzącego od mainstreamu cyfrowego tworu?
I made her talk. It's okay.
I don't want to lose you.